Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku Zakoksujmy Survival Games, zakoksujmy, bo wygrywamy, a jest ze mną dzisiaj Forest, mój kuzyn, o którym dużo wspominałem przy okazji serii z Diablo dwa, moglibyście sobie w sumie odświeżyć, bo to bardzo fajna seria jest. No przywitaj się.
Cześć.
<laughs> Ktoś się przywitał. Niech cię dundel świśnie. Fucking! Ale mi zasłoni, dobra, nie, trzeba uciekać stąd. Chociaż nie jest naj, najgorszy lód, bo generalnie patyki mi są bardzo potrzebne w pewnym momencie, jak znajdujesz te dwa diaksy, bo praktycznie co rundę <laughs> znajduję diaksy, to, to potem największym problemem zawsze są patyki. Do miecza, nie?
No właśnie tak słuchałem, nie nadążałem.
Ostatnio w ogóle odwaliłem takiego faila, ale się ze mnie <laughs> śmiali widzowie, bo szukałem patyka. Właśnie mam dwa diaksy i wiesz, latam jak popaprany, bo szukam patyka.
No.
I minąłem chyba z pięć skrzynek, może nawet sześć, w którym było drewno. Z którego...
Nie, nie wziąłeś tego, mogłeś na patyki zrobić, tak?
Nie. Tak.
Gratulacje.
Więc szukałem patyków. Ja szukałem patyków, a nie drewna. <laughs> Odczepcie się wszyscy ode mnie.
To jest w ogóle Wasteland na zasadzie Fallouta, rozumiem, tak?
Tak. I to...
Autostrada widzę, że rozwalona jakaś.
No, no, no. W ogóle no, teraz M S G wprowadziło kilka nowych plansz.
Pustynia.
Znaczy, no już jakiś czas temu, ale, ale mimo wszystko są kozackie. Wyglądają, wyglądają kozacko.
No to też niczego sobie.
Już. Co?
Ta.
No tak, no to to jest właśnie ta wprowadzona niedawno.
Aha, ta nowa.
Znaczy no nowa, no stosunkowo nowa w porównaniu do innych, nie? O Jezu, ale mam spadek F P S-ów. Nawet nie wiem od czego... O, tutaj jeszcze nie byłem. Czekaj, gdzie mam najbliższego przeciwnika? sto dwadzieścia metrów od siebie. Uj, biegnie w moim kierunku bardzo niedobrze. A czekaj, mam, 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 mam mieczyk. Jak daleko jesteś, ziomuś? sto metrów. No nie no. Nie róbmy sobie jaj z pogrzebu. Hmm. O, nie, no jesteś boski, Purpose, po prostu.
Mhm.
Mhm. Powinieneś powiedzieć, daj spokój, nie ten, nie...
Jesteś pierdołą, to się nie będę pocieszał.
Dzięki. Yy, dobra.
Masz magiczny miecz.
No, on jest Unbreaking jeden, więc no nic to nie daje, ale taki straszak, nie?
Aha, czyli nic to nie daje na ciekawe.
Wiesz, dla kogoś, kto nie wie, to, to może się bać, że to jest na przykład Sharpness, nie? Sharpness to zwiększa obrażenia.
Mhm.
Forest tak za bardzo ma- Minecraftowy nie jest,
Czy nie, no nadąży... Ale nadążyłem mniej więcej.
ale planujemy z Foreściakiem nagrać mucha serię z Diablo trzy już od dłuższego czasu, to też gdzieś tam opowiadałem o tym, no tylko jakoś tak nigdy po drodze. Nie?
No, wiesz.
O, nie widzi mnie. Dzięki za mieczyk, gościu.
Nie zdążył rzucić.
No nie zdążył. <laughs> Ale ja zdążyłem go zabić. A. Chociaż no dobra. Lepszy.
Jakieś tam ma spodnie, widzę, buty złote.
Buty złote są gówniane.
Gorsze od tych, których nie masz? Czyli żadne?
No mam, mam przecież chainowe.
Aha, masz. Aha.
I tu mam klatę. Gównianą, bo gównianą, ale zawsze. Yy, nie rozumiem ludzi, którzy trzymają przy sobie buteleczki z expem, bo wiesz, jak zginiesz, to on tego expa nie dostanie, no to przynajmniej taka, wiesz, złośliwość jeszcze po śmierci. A ty gnoju, nie dam ci buteleczek, nie? No tak to zawsze można wykorzystać.
Ale z tego, co słyszałem, to masz zamiar wygrać.
No pewnie.
No, no to tym bardziej bym te buteleczki to...
Psie, cisza. Mój głupi pies drze ryja. O, siema. Wiesz co? W sumie to
Przeciwnik biegnie do ciebie.
zabiję cię z łuku, co ty na to? O, ty masz mało życia. <gasps> Jakiś fajny mieczyk! O, jakiś nieogar, totalny. Ja też to dałem ciała, ale gość był jeszcze bardziej nieogarnięty ode mnie. E, dobra, mamy jednego diaksika już. W ogóle to jest chore. Ludzie nie myślą w ogóle o diaksach na S G. A ja już <laughs> tak się przyzwyczaiłem, że zdobywam diaksy, że wiesz, dla mnie to jest no w ogóle jak, jak ja mógłbym nie mieć diaksów?
To jest ten moment, w którym nie nadążam ci tak, ale no ogólnie...
Diamenty, diamenty.
Nie, nie, no wiem, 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 ale... <clears throat> Na bieżąco się trzeba szybko.
O, już tylko trzech nas zostało. To będzie szybka rundka. Nawet jeszcze daleko do... Uuu, bardzo daleko jeszcze do yy, tego, do deathmatchu. Ale może dorwę kogoś wcześniej. No przydałby mi się jeszcze jeden diament.
Masz jakąś odległość od gracza najbliższego?
Tak, yy, tu mi się wyświetla, widzisz?
Aha, widzę, widzę, no.
Przy V I P V I P. To znaczy to jest jego nick. Gość jest V I P V I P-em. Czyli, że super V I P-em. Daleko, daleko ode mnie. Dobra, może po drodze jakieś skrzyn-, O, widzę jakąś skrzynkę. Widzisz ją?
Mm.
Na celowniczku mam skrzynka piwa.
No teraz widzę, no.
Napój na K.
Napój na D?
Dwie skrzynki piwa.
A na E?
Ewentualnie trzy.
No słusznie.
To jest naszego dziadka wspólnego ulubione
Powiedzonko tak, znaczy...
powiedzonko. O, widzę tam pana na górze. Dobra, w sumie to... Dobra. O, kucharz. Hmm.
Ktoś okopał się na do... przy bazie, tak? Zauważę.
Oj, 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 on będzie do mnie strzelał. Dobra, to ja też do ciebie postrzelam. Aż ty, małpo. Wychyl mi się tutaj. Kurde, to są, to są sojusznicy. Dobra, no chodź tu, no chodź. Oj, oj, oj.
Teoretycznie mają lepszą pozycję, są na górze.
Wiem, dużo lepszą, nawet nie teoretycznie. Po prostu mają lepszą.
Weź ich wyciągnij. Z zamku się wyciąga. Dzidek, uciekaj!
Kurna! Chwyć miecz!
Ale cię wziął. Uciekaj, Dzidek, uciekaj.
Nie, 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 spokojnie, ja sobie poradzę. Ja sojusze uwielbiam zabijać.
Najpierw zabiję tego, a przed tamtym spierdzielę, aż odzyskam życie. Fucking! Zablokowałem się. Szlak by to trafił. Dobra, dobra.
No, nie wiedziałem, że to takie emocjonujące będzie.
Ła! Ła! Uciekaj, Purpose! Uciekaj! Fucking, fucking, fucking.
Nawet nieźle ci to idzie.
No ja już coś tam y, w miarę przykoksiłem w tą grę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? dwadzieścia dwa metry. Będzie do mnie strzelał. Ła! Fuck! On ma konia! On ma konia! Zabił mnie. Dobra, bo to była fajna rundka, także nie będę jej kasował. Zagramy jeszcze jedną na szybko.
Może nie wygrałeś, ale była emocjonująca.
No była, była. Oj, aż się normalnie ten... Serce mi wali. Trochę się... Uuu, ręce mi się spociły. Oj, nie lubię tej... Nie lubię tej planszy. Ale damy radę.
Ty, ja też będę mógł sobie zagrać w takiego?
Pewnie. Każdy może. To nawet jest non-premium, więc zupełnie możesz w to grać.
Aha.
Kto ma permission z was? Ja. What the fuck? Piękny lód ze startu! Dobra, chodź tu. Jesteś mój na początek. Ja już sobie cię upatrzyłem.
Ilu graczy zaczyna taką rundę?
dwudziestu. Tylko że zazwyczaj dziesięciu to ginie ze startu. Ale dałem ciała w ogóle. Chciałem go dogonić, a...
Teraz masz okazję.
Hmm, nie.
Ale dwóch jest, nie, ja bym...
I w wodzie. A w wodzie ja nie lubię strasznie walczyć, chociaż trzech ich jest.
Nie widzicie ten, ten, to zauważył.
Od kogo zacząć?
No od tego.
Siema. On nie wie, że ja mam miecz. O, pobawmy się w gryzionego. Belek! No chodź tu, ptysiu. Kolorowy. No chodź. Chodź do Purposka.
Sobie życie jakoś odzyskuje, widzę, tak?
No tak, no bo jest najedzony, no. O nie!
Mało.
O nie! Ale dałem ciała, ale dałem ciała, ale dałem ciała! Łuk w wodzie to jest tragedia. Dobra, o! Byle, byle do brzegu, byle do brzegu, byle do brzegu, na brzegu już ucieknę! Na brzegu już ucieknę! Jest. Dobra. Wow. Emocjonujące rundy.
Ale ten łuk nie jest wcale taki dobry z tego co widzę.
Jest. Łuk jest kozak. Jak się umie strzelać, to łukiem cuda możesz zdziałać. Ile razy ja już zabijałem łukiem, o człowieku.
O, nie widziałem go też w akcji, to fakt. No, ktoś zginął, tak? Błyskawica oznacza śmierć?
Tak. Dokładnie. I tak.
Dobrze się domyśliłem? Zobacz.
Fucking! Jesteś mój. Jak?
Za?
Jak?
Jak? Ale... Ale... Jeszcze jedna runda. Ale jak on to zrobił? Przecież on już umierał.
Headshota dostaje.
No, musiałem dostać headshota. Fucking! Dzisiaj taka seria failure, ale szybka runda się zaczyna. O, a tą planszę lubię. Bardzo ją lubię.
No to kojarzę, już widziałem.
Mam patyk i wystarczy mi w sumie.
<laughs> Mam patyk. Nie zawaham się go użyć.
Dokładnie. Nie, mam patyk i jedzenie. I wiesz, to już, to już jest naprawdę...
Ale tylko jedną skrzynkę zawsze bierzesz, nie próbujesz nawet innej?
No jak jest dwudziestu graczy na pięć czy sześć skrzynek, no to ja się cieszę, że mi się udaje dobiec do, do jednej.
Aha.
If you know what I mean.
Aha. Rozumiem, rozumiem.
Parkour! Dobra, jestem widzialny.
Ale to jest strasznie szybka rozgrywka mimo wszystko.
No wiesz. Jak się to... O nie. Najgorzej, że jak widzą youtubera,
To atakują.
to natychmiast atakują, bo myślą, że są fajni, że będą na odcinku. No dobra, teraz będą na odcinku. Ale...
Co to za konstrukcja?
No jakaś tam se konstrukcja, no. Se taki smoczek.
Mhm.
Smoczątko.
Wawelski? To było ciasto?
Tak. Znaczy tort. O! Bitch, please. No to chodź teraz. No chodź. No chodź, cwaniaczku.
Schowaj miecz, schowaj miecz.
No ale on już wie, że mam klasę, więc jak na niego biegnę, to, to musiałoby być głupi. A może jest? On ma złoty mieczyk. Gdzie on jest? The fuck is going on today?
A dlaczego? Co się stało?
No ginę jak, jak w ogóle jak, jak totalny, no nie powiem kto.
A ja mogę?
Cipciak. Co, na odcinku?
No.
To może po odcinku?
Dobrze.
Znowu Wasteland. Dobra, ostatnia runda. Czy mi się powiedzie, czy mi się nie powiedzie, to jest dobrze.
A potem ja.
Elo Purpose. Prawie. mister Purpose, masz Skype'a, może ty przez R Z? Yy, może, może tak. A może nie. Jest!
I tu co robisz? Czemu nie pytasz?
No bo na razie i tak Sharpness jeden. To sobie poczekam na spawnie. Może ktoś zostanie.
Czemu jeszcze? Aha, jeszcze jest save time.
Mhm. On ma youtubera na, na plecach.
A co to jest youtuber? To, tak, ty tak wyglądasz?
Nie wiem, no. Nie. O, siema.
Zaraz zginę.
Fucking, ktoś mnie leje w plery, ktoś mnie leje w plery! No, siema.
No, siema.
A to tylko tyle? To co, tu biegasz, czy możesz wyjść?
No mogę. Tylko że ktoś mnie goni.
A. Skutecznie.
Fucking jeszcze tak, sam się zabij. Sam się Purpose zabij. To jest dobry pomysł. Dostałem medyka. Pięknie.
Kolejny emocjonujący mecz.
No siemasz, gościu.
Leją się. Trzech ich jest. Cofaj.
Purpose się nigdy nie wycofuje.
<laughs> Never surrender.
Kurwa.
No to było głupie.
Dobra, dobra, dobra. Najwyraźniej mi nie wychodzi dzisiaj, także dzięki serdeczne za oglądanie.
Patrz, gdzie kot cię ma.
Komentujcie.
Patrz, gdzie kot cię ma. Widzisz?
Dzięki serdeczne za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, jak było widać. I trzymajcie się. Cześć! Nie zawsze można wygrywać.